Coraz bliżej nas.
Witam Was we vlogmasie numer osiem. Jestem po treningu. <laughs> Cześć Ania.
Cześć.
Ania mnie tutaj dzisiaj tak wymęczyła.
Dałam czadu.
Ostatni dzień urlopu i mogłam sobie pozwolić na taki, wiecie, poranny trening. Ale powiem Wam, jestem padnięta, a tam widzicie, ja nie mogę tu przyjść e, do mydlarni i niczego e, po prostu sobie nie kupić. Właśnie kupiłam sobie przed chwilą e, takie właśnie kieliszeczki z, cho- z choinkami, ale oczywiście ja wam to w domu.
A dlaczego, Agusiu?
Bo mój syn zapieprzył mi dwa kieliszki. <laughs> Jak zobaczył dwa kieliszki, ten z bałwankiem i z Mikołajem, on nie, to są jego kieliszki, koniec, kropka.
Okej, okej.
No. Także musiałam sobie dokupić, bo mi zniszczył moją całą myśl do zdobienia. Okej, a jutro endermologia, czyli jutro będzie relaks po pracy. Akurat mi się będzie należało, no nie? Po pracy, pierwszy dzień po urlopie.
Mhm, tak, tak, tak. Nie, to będzie takie, endermologia to jest dla leniwych. Tam, a tam, a tam wszystko działa tak samo, a nawet lepsze benefity są jak, jak po tym, bo tam są fale radiowe i lipolaser i rolki.
A ja jestem leniwa. <laughs>
Ale tak, będziemy robić na zmianę.
Na zmianę, no.
Ja mam tutaj e, bardzo wielki cel, żeby osiągnąć go z tobą.
Bardzo, ja bardzo cenię sobie, Ania, twoje wsparcie, bo bez twojego wsparcia to pewnie bym nie dała rady.
Aguś, wszystko zależy od ciebie. Wiesz, jakbyś się zaparła.
Ty mnie ciśniesz, ty mnie ciśniesz, ty mi nade mną sprawujesz pieczę.
No,
To takie wsparcie od drugiej osoby jest naprawdę mega, mega ważne.
mi też zależy, tak, tak.
Dobra, ściągamy tą sukienkę.
Dobra.
<laughs> Kieliszki od Ani już są na stole i zaraz Wam pokażę oczywiście, jak to się wszystko razem ładnie prezentuje i tam mam przygotowane resztę zakupów, które zrobiłam, resztę trzech rzeczy ze sklepu, ale świeczkę Wam tutaj pokażę. Wybrałam taką z Woodwicka. To jest zapach cynamonu. Na stole mam właśnie świąteczny zapach wanilii. Także wanilia i cynamon to będą fajnie ze sobą współgrać w pomieszczeniu razem zapalone. Także nie chciałam takich świeczek, wiecie, żeby jeden zapach przeszkadzał drugiemu, a stwierdziłam, że cynamon i wanilia to będzie idealne połączenie. Także taką cynamonową świeczkę z Woodwick. Ona, wiecie, ma taki panel drewienka w sobie. To nie jest knot, tylko taki, no takie drewienko można powiedzieć. E, Tutaj jest pokazane, że ma dawać odgłosy takiego palącego się drewna z kominka, także zobaczymy. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz mam tą świeczkę, chociaż nieraz widziałam i nieraz mnie kusiło, żeby kupić, ale, ale jakoś wybierałam z Caroline Donnelly, a że byłam i szukałam tej mojej ulubionej świątecznej z Caroline Donnelly i nie było, to zrezygnowałam, bo resztę świeczek mi się nie za bardzo podobało. Te zapachy były takie no dość dziwne, za słodkie i stwierdziłam, że może właśnie w tym roku poszukam sobie takiej innej, stąd padł wybór na Woodwicka. Także u nas cynamon i wanilia będą zapachami tegorocznych Świąt Bożego Narodzenia.
Żar. Światła marzeń niech rozświetlą drogi.
I tak się prezentują te kieliszki od Ani. Położyłam je tutaj pomiędzy jednym stroikiem a drugim, po obu stronach oczywiście, dlatego że no tak mi się wydawało, że to miejsce jest takie nieco puste, a te kieliszki od Ani są takie, wiecie, smukłe, delikatne i przepięknie się wkomponowywują w całość tego wystroju, tego stołu i wyglądają dosłownie tak, jakby Ania je malowała stricte pod, pod ten mój wystrój. No idealnie tutaj pasują. I Pepco Haul. Nie uwierzycie, że kupiłam tylko trzy rzeczy w Pepco. Takie dwa lizaki świąteczne, gdzieś do jakiejś ozdoby. Haczyki na bombki, żeby powiesić na choince. A tu w całkiem, w całkiem innym sklepie kupiłam taką latarenkę. Przepiękną, czerwoną. Ona się oczywiście świeci i pulsuje. Chciałam kupić dwie, ale mniejsze, ale niestety już było wszystko wykupione. Także zdecydowałam się na taką jedną większą. Na pewno gdzieś ją położę, nawet na barku ją położę, bo będzie fajnie wyglądała, bo jest naprawdę bardzo urokliwa. Taki troszeczkę francuski styl i taki trochę klimacik daje świąteczny, przez to wiecie, pulsujące światło. I okej, to są wszystkie moje zakupy, jakie poczyniłam na święta, także nie wiem jeszcze, czy będę coś takiego, wiecie, większego kupowała, gdyż mamy tutaj małego psotnika, który nam te wszystkie dekoro- dekoracje prawdopodobnie sponiewiera, rozniesie. Także chyba nie będę szalała w tym roku więcej, chociaż y, pojedziemy ewentualnie po lampki i po y, łańcuchy może, o. I wybraliśmy się spontanicznie na takie szybkie zakupy, to znaczy właściwie Dominika się wy- wybrała, bo potrzebowała dla Lukaska kilku rzeczy. Ja to jestem bardziej tak dla towarzystwa, także pilnowałam sobie Lukaska w samochodzie. Gumiś mi przyniósł e, latę, także miałam tutaj full relax e, przez jakieś piętnaście minut. A że jesteśmy na chodzie, że tak powiem, Gumiś powiedział, że musi nam coś koniecznie bardzo pięknego pokazać, także jedziemy w to miejsce. Ja jestem sama ciekawa, co on w ogóle tam wymyślił. Jest tutaj prześlicznie dom ozdobiony i jest tutaj mega, mega świątecznie, mega kolorowo, miliony światełek, no miliony może przesadziłam, ale tysiące światełek. Przepiękny jest ten dom, bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy możemy tutaj filmować, ale tak na szybkiego. Ładnie, no nie, Dominika?
No, słuchaj, co twój wnuk mówi.
Ślicznie. Co to jest?
On mówi,
Ale pięknie, co? Piękny.
No i w końcu witamy przy kalendarzach adwentowych. Najwyższa pora je otworzyć, dlatego że ja dzisiaj muszę się wcześniej położyć do spania, a i tak późno otwieramy, Dominika.
Tak.
Dobra, idź do kalendarza herbatkowego, bo ja tutaj jestem, wiecie, operatorem kamery, a Dominika
Dzień numer osiem to tu.
detoks. Detoksująca herbatka. No to idealnie dla mnie dzisiaj po prostu po treningu akurat taka herbatka na noc. Co, to, co tam mamy w tym detoksie?
Cytryna, imbir. Um, I co to jest ten burdock?
Łopian, bo ostatnio żeśmy nie przetłumaczyli, ale to jest łopian i
Aha. Fenel, koper włoski.
koper włoski, tak. I to jest ta herbatka. Ok, idziemy teraz do kalendarza.
Dobra.
No może maseczkowy teraz tym razem.
Maseczkowy.
Mhm.
Tu mamy akurat przed sobą ósemkę.
Dobra, otwórz.
Sama pozapominałam, co gdzie wsadzałam, więc dla mnie to też tak otwieram.
Na pewno zapomniałaś, ja bym...
Pamiętam, jakie są, ale nie pamiętam, co jest na jaki dzień.
Mhm. Mhm.
O, um, tutaj jest, yy, nawet nie wiem, aha, to jest firma Nail.
Z koenzymem Q dziesięć widzę i to jest witalizująca yy, maseczka.
Tak. Mhm.
No super. Super.
Taka ciekawa inna była właśnie, no.
Mhm, mhm. Fajna. Czyli koenzym Q dziesięć, pokażę jeszcze raz do kamery.
Dobra.
O, tak się prezentuje. I teraz Soap and Glory.
Idziemy do... A nie do tego?
E, nie, Soap and Glory, bo teraz akurat mam... E,
Mam, idziemy jak nami... O, tutaj jest ósemka. I tu będzie jakiś krem, już widzę po kształcie.
bo jest taka dość duża, prawda?
Czekaj. Nie wiem, otworzę, bo widzę, że się nie szykujesz do tego.
Mhm.
<laughs> To moja robota.
<laughs> Nie, mnie, prze-, mnie przez kamerę jest ciężko otwierać, bo ja zawsze trafiam, nie wiem. <laughs>
E, masełko do y, ciała.
No super, dlatego że nigdy nie miałam żadnego masełka z Soap and Glory.
Soap and Glory.
Miałam kiedyś żel oczyszczający, który był rewelacyjny.
Ja mam masełko na dole z Soap and Glory.
No masz, ale to są twoje, nie moje.
No, ale ładnie pachną.
<laughs> Mm, to fajnie.
Oni mają bardzo ładne zapachy, mega.
A jaki to jest? Jest tutaj jakiś zapach? Nie.
E, tak jest aloe vera i shea butter.
O, no to super.
Masełko shea?
Okej, bardzo się cieszę z tego okienka. Jeżeli chodzi o Soap and Glory, idziemy teraz do kalendarza. Czy idziemy? Kalendarz do nas przychodzi.
Kalendarz idzie do nas.
E, francuskiej marki Declor. Ósemeczkę już widzę tu, Dominika.
Jakiś olejek chyba.
Olejek. No, oni mają, oni się specjalizują właśnie głównie w olejkach i wszystkie ich produkty y, są na bazie olejków takich naturalnych.
Tutaj pisze um, Aroma Nutrition.
Mhm.
To jest, to jest nazwa chyba tego.
Mhm. To jest na, y, to jest serum czy do ciała?
Um, próbuję to... Bardzo trudno, powiem Ci, na tym...
Bardzo trudno, bo nie widać, no.
Bo tu napisy są i z tyłu, poczekaj.
Mhm.
To jest olejek do ciała, twarzy i włosów.
Aha, czyli taki uniwersalny.
Tak.
Trzy w jednym można powiedzieć. No to super. Super, dlatego że bardzo chciałam zawsze przetestować ten kalendarz i ich produkty, a widzę, że tu będę miała naprawdę masę.
Dobra.
I kalendarz adwentowy Dominiki Polski.
Ósemeczka.
Ósemeczka, której ja nie widzę na ten moment.
Też nie wiem. O, widzę.
Cień e, pstryk.
Jezu. <laughs> I zrobiłam pstryk.
On się, tak się nazywa pstryk i widzę, że to będzie...
Tak, a zrobiłam pstryk, bo sobie przypomniałam, że wczoraj właśnie miałyśmy włączać yy, tą.
Tak, żeby prawdzie... O.
Wow, piękne.
Ty, ale w kamerze nie widać, że on się odbije na fioletowy. Spójrz poza kamerę, widzisz?
Mhm, ale poczekaj, może to zależy pod jakim ustawieniem.
No daj tak pod... Próbowałam, daj tą.
No, kręć nim, kręć nim. Są od... Yy, tego nie widać oczywiście w kamerze, ale on ma gdzieś tam odcienie różu, fioletu w tych właśnie błyskotkach. O, pięknie. Mhm.
No i taki ma fajny odbłysk fioletowy, taki ultrafiolet, o.
Mhm. Mhm. Okej, i to już by było wszystko, jeżeli chodzi o okienka numer osiem. Dziękujemy ślicznie za y, spędzenie z nami y, kolejnego vlogmasa i do zobaczenia jutro. Buziaki, pa pa!
Pa, pa!
Coraz bliżej nas.